Lato się kończy, ale to wcale nie oznacza, że musimy rezygnować z kolorowych, wyrazistych makijaży. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Pokażę Wam, jak zrobić trochę może festiwalowy, właśnie letni, wakacyjny makijaż oka. Ale zanim o oczach, to jednym z wakacyjnych problemów jest kolor podkładu, który przed wakacjami był idealnie dobrany do naszej tonacji twarzy, a po wakacjach okazuje się, że jest zwyczajnie za jasny. I Kobo ma rozwiązanie na ten problem. Baza do przyciemniania podkładów. Wymieszana z podkładem w odpowiednich proporcjach idealnie dopasowuje kolor do karnacji skóry. Pokażę Wam na przykładzie. To jest klasyczny kolor podkładu Kobo Professional Fit Perfection. A jak wygląda po przyciemnieniu? Wystarczy jedna kropelka, aby całkowicie zmienić odcień podkładu. Warto również zwrócić uwagę na tak zwany ocieplacz kolorów. Produkt, który jest potrzebny wówczas, gdy Twój podkład jest za różowy. Czasem w drogeriach nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ten podkład, który kupił, kupiłyśmy, jest dobrze dobrany do tonacji skóry ze względu na oświetlenie, które jest w drogeriach, czyli nie jest to światło dzienne. Wracasz do domu i okazuje się, że wybrałaś jednak zbyt różowy albo zbyt neutralny odcień do Twojego lekko żółtego odcieniu skóry. I tu z pomocą przychodzi mikser ocieplający kolor podkładu. Wystarczy dołożyć jedną kropelkę, dobrze zmieszać podkład z, z tą bazą i zobaczcie, jaka jest różnica między podkładem nałożonym na dole, a tym zmieszanym z bazą ocieplającą kolor. Jeżeli chcecie, żeby podkład był rozświetlający, wystarczy dołożyć jeden z odcieni Glow Sensation rozświetlacza w płynie. No to ja sobie tutaj nałożę podkład. Ja również potrzebuję przyciemnić sobie kolor tego podkładu, ale też troszeczkę ocieplić, ponieważ dla mojej tonacji skóry jest on trochę zbyt różowy. Tak więc używam dwóch produktów na raz. Mieszam ze sobą i dzięki temu uzyskuję idealny odcień mojej tonacji skóry. Żeby nie było efektu maski na twarzy, podkład musi być dobrany do odcienia naszej szyi, a nie do dekoltu. To ja się teraz szybko umaluję i zaraz przejdziemy do makijażu oka.
Ja jestem już umalowana, a o tym, jak konturować, nakładać konkretne kosmetyki do konturowania, rozświetlania twarzy, obejrzycie w innych odcinkach, a teraz zabieramy się za oko. Do dzisiejszego makijażu oczu wykorzystam paletę cieni w takich kolorach. Zrobimy coś właśnie wakacyjnego, kolorowego tym razem, żeby coś zadziało się fajnego na tych oczach. I zaczniemy od nakładania korektora na oko jako bazę, która wyrówna nam kolor i dzięki temu, że ma kremową konsystencję i niezastygającą, bardzo dobrze będą przyklejały się pigmenty i cienie do, do powieki. Z palety Peach Petal wybieram satynowy, jedyny świecący w zasadzie cień w stylu glamour, taki opalizujący na różowo i pomarańczowo. I nakładam go na górną powiekę. Ten cień nałożę na całą powiekę z wyjątkiem wewnętrznego kącika oka. Następnie matowymi cieniami z tej palety rozcieram granice nałożonego już cienia. Ten cień nakładam również w wewnętrzny kącik oka. Najjaśniejszym cieniem z palety rozcieram cienie tuż pod brwią. A teraz dolna powieka. Zanim nałożę cienie, nałożę również korektor. I na dolną powiekę nakładam różowy cień, kontrastujący, który również podbije bardzo tęczówkę oka. Pamiętajcie, żeby dobrze rozblendować cienie na dolnej powiece. Do tego można użyć jaśniejszego cienia z tej palety. Do wewnętrznego kącika oka użyłam jasnego, najjaśniejszego cienia z paletki, połączonego z jasnym różem.
Bardzo lubię, kiedy na dolnej powiece jest jakiś kolor, uzupełnić jeszcze linię wodną o ten sam kolor, który mamy na powiece dolnej nieruchomej. W tym celu możemy użyć tego samego cienia, ale żeby on przykleił się do linii wodnej, żeby pozostał na niej, musimy zmoczyć pędzelek, którym będziemy nakładać cień na linię wodną. I ten cień wtedy zachowuje się troszkę jak farba. Następnym elementem są mocno wytuszowane rzęsy. No to mamy to. Wakacyjny, kolorowy, świeży makijaż oczu jest zrobiony. E, Mogłabyś nałożyć sobie tylko błyszczyk, żeby uzupełnić ten makijaż, ale ja mam ochotę na jakiś mocniejszy akcent i w tym celu użyję pomadki w kolorze magenty. Pamiętajcie, że kosmetyki Kobo Professional możecie kupić wyłącznie w drogeriach Natura lub na stronie w w w kropka drogerie natura kropka p l. Do zobaczenia.
Przychodzi.
Nie, przychodzi, no. Ta la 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 la. E, I Kobo przyszło z problemem. Kobo też nie mogło przyjść z problemem. <laughs>
Nie z rozwiązaniem. Masz problem, kurwa. Nie.
No tak.
Albo proponuję rozwiązanie.
I co? E, la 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 la. Dobra, jeszcze raz. <laughs>
Przyszedłem.